Hej, hej. Pomimo dwudziestogodzinnej obsuwy z wydaniem siódmej aktualizacji zawitała w końcu ona na nasze live serwery i w końcu możemy cieszyć się nowościami, które twórcy dla nas przygotowali i w zasadzie jest to największa aktualizacja, którą dla nas przygotowali. Czekaliśmy na nią aż trzy tygodnie, na następną będziemy czekali prawie miesiąc, więc zaczynamy się obawiać, co oni tam dodadzą, ale przechodząc, tak jak zawsze, od rzeczy najważniejszych po zmiany i balans. Jeżeli kogoś interesuje pełna notatka, link będziecie mieli w opisie, a teraz jak zawsze przedstawię wam najciekawsze rzeczy, zaczynając oczywiście od dodanych rzeczy. Tak jak widzicie, dodano karabin snajperski, o którym wam wspominałem w zasadzie w materiale bodajże sprzed trzech miesięcy, ponieważ ten karabin snajperski znajdował się już w plikach gry, ale nie można było z nim całkowicie nic zrobić. Być może już widzieliście poranny film, mianowicie o nowym zakończeniu, a w zasadzie o zmianach, ponieważ mamy nowego bossa i również e, ostatni finalny boss, czyli mianowicie demon, dostał, e, dostał nerfa i to są zmiany, jeżeli chodzi o jego, o jego istnienie w open worldzie, mianowicie po prostu został znerfiony, ma o wiele mniej zdrowia, przez co w zasadzie jak nagrywałem dla was ten materiał rano, to ubicie go poszło naprawdę bardzo, bardzo szybko, używałem tylko, tylko strzelby. Oraz niektóre jego ataki mają zwiększony cooldown. Jeżeli chodzi o wózki golfowe, to one wiążą się z zmianą na wschodniej części mapy, czyli na całym polu golfowym, ponieważ mamy tam również dodane więcej wiosek kanibali, jezior i wszystkich innych pierdół oraz mosty linowe, które prezentują się w następujący sposób. Teraz widzicie screenka. Jest to opcja fajna, lokalizację wózka w zasadzie widzicie teraz w, w tle. Najłatwiej będzie po prostu kręcić się wokół pola golfowego i po prostu je sobie łatwo można znaleźć. Prowadzą się nie najgorzej, o wiele lepszy, lepiej niż, niż kraicik dodany parę aktualizacji wcześniej. Również został ulepszony system budowania z kamienia oraz dodano system okiennic. Tak jak widzicie, mogę sobie teraz najnormalniej w świecie okno otworzyć bądź zamknąć, jak mi będzie za bardzo wiało. I w zasadzie zmiany dostały wszystkie budowle z kamienia, bo w tym momencie możemy również sobie budować kamienne podpory, fundamenty i w zasadzie niemalże wszystko z kamienia. No poza drzwi będziemy musieli do budowy drzwi jeszcze wykorzystać, wykorzystać drewno, tak samo do, do okiennic i podobno też naprawili, naprawili same mm, wszystkie inne pozostałe budowle z kamienia. Dlaczego mówię podobno? Ponieważ na moim save'ie dalej nie mogę w zasadzie nic z tym zrobić, więc uznajemy, że to, co mam teraz wybudowane z kamienia, jest trochę spisane na straty. Z innych zmian pierdółkowatych, a w zasadzie takich bardziej stylistycznych, dodano lilie wo- wodne na jeziorach, na których możemy znaleźć różne żabki, więc jest to fajny mimo wszystko detal. Nie zmienia to rozgrywki, ale mimo wszystko fajny detalik, tak samo jak dobrze znane z pierwszej części gry wróciły, a w zasadzie zostały dodane trofea Będziemy mogli sobie teraz na ścianie normalnie w świecie powieszać e, trofea, czyli głowy zwierząt, kanibali również. E, teraz pewnie widzicie takiego creepy screenka. E, I jedna bardzo istotna zmiana, jeżeli chodzi o, o same trofea, bo w pierwszej części gry musieliśmy odrąbać głowę i przejść nawet całą mapę, żeby ją sobie właśnie posadzić na, na, na ścianie. W tym momencie wszystkie głowy lądują w naszym ekwipunku, co jest dużą, dużą, e, dużą zaletą, dużym, plus, dużym plusem. Jeżeli chodzi o samą lokalizację karabinu, ponieważ ona jest dla Was, myślę, bardzo, ale to bardzo istotna, karabin możecie znaleźć w jaskini od złotej. Od złotej zbroi. Lokalizacja teraz Wam leci w tle, lekko przyspieszona. W zasadzie możecie tylko wejść do tej jaskini teraz po sam karabin, bo nie jest ona głęboko schowana w tym systemie. Jeżeli chodzi o dokładniejszą zmianę w endgame'ie, a w zasadzie w samym endingu, mam dodatkową cutscenkę, w którym pojawia się właśnie boss końcowy. Dokładnie wszystko macie w zasadzie, tak jak mówiłem wcześniej, pokazane w wcześniejszym filmie. Różnica jest jeszcze taka, że przed samą kostką możecie znaleźć kultystów z paroma sztukami amunicji, taki podstawowy ekwipunek na ewentualną dalszą walkę z bossem i również zostały dodane dialogi do tej cutscenki. Jeżeli chodzi o zmiany balansowe i w zasadzie o wszystkie inne detale, w tym momencie mamy opcję włączenia sobie w niestandardowych ustawieniach rozgrywki, opcję wyłączenia zamrożenia czasu podczas otwierania ekwipunku, czyli w zasadzie to jest tak samo jak w pierwszej części gry na hard mode, kiedy otwieraliśmy ekwipunek, świat gry nie zatrzymywał się, tylko żył jakby swoim życiem i to był moment, kiedy nasi przeciwnicy mogli po prostu nas wyeliminować do końca. Dobra, i w zasadzie to są wszystkie ważniejsze zmiany w tej aktualizacji. Następna dopiero za miesiąc. Jak zawsze macie pełną listę zmian w linku w opisie. Jakbyście chcieli sobie zajrzeć, jeżeli coś ważnego skipnąłem, to wiadomo, dajcie znać na dole w komentarzu. I możecie się spodziewać niedługo materiału a propos nowego zakończenia, w zasadzie cutscenki, którą właśnie dostaliśmy w tej aktualizacji. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.